Bracie, siostro, niech świeżość niedzielnego poranka usunie Twoje zmartwienia i uspokoi umysł. To jest dzień, który uczynił Pan. Raduj i wesel się nim. Dobrze spędzona niedziela przynosi tydzień pełen nowych treści. Niech przyniesie Ci tysiące powodów do uśmiechu. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bądź uwielbiony, Panie, z Twoim Ojcem i Duchem. Bądź dla nas jasnym słońcem prawdy, dobra i łaski. Amen. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Tyś patrzyła na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za matkę. Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twojego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, błagamy najgoręcej, byś wyprosiła nam u Syna Twego te łaski, których tak bardzo pragniemy i potrzebujemy. Maryjo, z dziecięcą ufnością śpieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej. Pomagaj nam nieustannie. Amen.
Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Bóg wybrał niedzielę, aby wskrzesić naszego Pana. Niech wszystkie błogosławieństwa i marzenia w Twoim życiu odrodzą się dzisiaj. Panie, kieruj wszystkimi moimi myślami, słowami, czynami i uczuciami. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie.